Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Te najbardziej cenne waluty i zawsze gdzieś mam schowany, nie powiem gdzie, taki mocny jakby zwitek pieniędzy i diamenty, czyli takie rzeczy, które może, mogę włożyć do kieszeni, wsiąść w odrzutowiec i zniknąć z Polski. To jest ten mój ostatni koszyk, taki powiedziałbym na najczarniejszą godzinę, którą mogę sobie w historii wyobrazić.
Jasne. No, diamenty to, to jest coś, bo jest coś takiego jak diamenty i dzieła sztuki, ale też zegarki. Wczoraj dyskutowałem ze znajomą prawniczką, która właśnie inwestuje z klientami różne, w różne aktywa i rozmawialiśmy właśnie na temat zegarków, na temat dzieł sztuki, tylko tu też się trzeba znać, tak? Nie, nie każdy zegarek nie, nie będzie tracił na wartości, ale zyskiwał, nie każde dzieło sztuki. I chyba też trzeba to lubić, więc mi się wydaje, że, że jakby to nie jest dla mnie. Natomiast jeśli chodzi o diamenty, one są dla mnie obarczone pewnym ryzykiem. Niedużym, ale są pewnym ryzykiem, bo jeżeli coś ma wartość, dlatego że ktoś mu tą wartość nadał i to nie tak niedawno, to, to ta, ta wartość jest w pewnym sensie, yy, ja teraz nie, nie chcę, broń Boże, dewaluować tych diamentów. Uważam, że one są jednym z lepszych nośników, ale złoto wydaje mi się, że jest lepsze, chociaż jest ciężej je przenieść przez bramki.
Właśnie. I to jest jedyna różnica, że diament na bramce nie piszczy, złoto piszczy. I gdybyś miał panikę, to ty trudno będziesz miał zapakować to wszystko do walizki i bez cła wylecieć na przykład do Ameryki. Ja z diamentami, jak będę miał odrobinę szczęścia, bez problemu. Więc to jest jedyne jakby coś, co wydaje mi się, że diamenty mogą mieć sens. Ale zgadzam się z tobą, raczej nie powinien być to koszyk trzydzieści procent, tylko raczej koszyk mały na taką naprawdę najczarniejszą godzinę.
Mówiąc, no, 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 na, naprawdę na zasadzie takim, że dobrze to mieć tak naprawdę, ale nie można w to lokować dużo kapitału, bo, bo diamenty to jest coś, co ma wartość pod kątem marketingu, że te firmy globalne, one ten, tę wartość stworzyły i teraz biorąc pod uwagę to, że marketing może pójść w inną stronę, to ta wartość może się zmienić tak naprawdę, czyli jeżeli już diamenty nie będą używane w różnych, czy w
Otóż